Wesołych świąt!
Wesołych świąt! Wczoraj sprawiliśmy, że pewnej rodziny święta na pewno będą wesołe.
Wczoraj
A dokładnie
firma Narmet i mister Offgrid przekazaliśmy cały zestaw zgazowująco-peletowy wraz z zasobnikiem i z dużym buforem tysiąc litrów wraz z off-gridem dla ciepłej wody użytkowej rodzinie, która tego naprawdę potrzebuje.
zobaczcie, kto właśnie taki zestaw wygrał. Buziaki!
Pa!
Akurat kroję, wiesz tak, kroję podłogę sobie robię, o.
Krzysztof,
W końcu próbuję to ogarnąć. No, co tam?
czy ty wi- widziałeś nasz zestaw zgazowująco-peletowy z dużym buforem?
No, no widuję go codziennie, bo przychodzę na te live'y, to co mam go nie widzieć? <clears throat> No widuję, no i co?
To chcieliśmy ci powiedzieć, że zostałeś szczęśliwym właścicielem zestawu zgazowująco-peletowego o mocy dwudziestu pięciu kilowatów plus tysiąc litrów bufor, a do tego dostajesz jeszcze zestaw off-gridowy dziesięć kilo, nie widać tego, dziesięć kilowatopików, poczekaj, uwaga, bo to y, na chwilę tak będzie.
Prezenty!
Czekaj, teraz Kasia.
No.
Proszę, proszę, proszę.
Dostajesz prezent. Czekaj.
Dobra, dobra, słuchajcie. Y, y, ja wiem, żarty są fajne, mi się też to podoba, mamy taki <laughs> nastrój, ale ja robię podłogę i czekam, aż powiecie, dla kogo ten zestaw cały.
Ten zestaw jest dla ciebie i dla twojej rodziny.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Jacek.